Przepraszam. Wrąby. Zupka z grzybkami. Bardzo lubię grzyby. I ten drugi, i barszcz bardzo też lubię, ale grzyby są lepsze. Przepraszam. Cicha noc chyba. <clears throat> Noc ma aurę tajemniczości, ja lubię, jak jest tajemnica. Tu by mi się pan Bronek przydał. Panie Bronku, pierniczki czy makowiec?
Makowiec, bo w zęby wchodzi.
O, właśnie, makowiec, tak, zawsze zostają granulki na ząbkach. I to jest fajne, bo po prostu. I to, i to. Lubię piec <laughs> i jeść. I to, i to, bo uważam, że święta są po to, żebyśmy spędzali je razem w gronie rodziny, w gronie przyjaciół. <laughs> Nie lubię ruskich pierogów. <laughs> Dzyn, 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 ho, ho. <laughs> Nie, jeszcze raz. Nie, jeszcze raz, jeszcze raz. Sialala. Nie, dzyn, dzyn, dzyn. Myślę, że jest super. I wesołych świąt wszystkim wam życzę z całego serduszka.